Witamy w ogrodach Kapias, które znajdują się w samym sercu Śląska, w Goczałkowicach-Zdroju. Zajmują powierzchnię 4 hektarów. Jesteśmy od 1979 roku. Jest to miejsce przyjazne dla wszystkich, od niemowlaka po najstarsze pokolenie. Liczne place zabaw, labirynt, wiejska zagroda o charakterze edukacyjnym są miłe dla dzieci i młodzieży. Tutaj możesz zaczerpnąć inspiracji do tworzenia swojej zielonej przestrzeni. Liczne ścieżki, ławki, altany, tarasy widokowe umożliwiają naszym gościom relaks i odpoczynek. Będąc w ogrodach Kapias możesz przenieść się do Japonii, Skandynawii, Anglii oraz do Włoch. Nasz ogród to jedna ogromna kolekcja botaniczna bylin, krzewów i drzew. Ekologia jest dla nas bardzo ważna, dlatego zbudowaliśmy tutaj ogród dla owada i prawdziwy warzywnik. Na początku ogrodów znajduje się restauracja oraz bufet Kapias. Menu restauracyjne zmienia się wraz z porami roku. We wrześniu zjemy tu dynię, w listopadzie gęsiną, a w grudniu świąteczne przysmaki. Wszystkie słodkie wypieki dzięki naszym cukierniczkom smakują jak domowe. Obiady pachną naturą.
Na terenie ogrodów znajduje się Centrum Ogrodnicze Kapias, gdzie znajdziesz wszystko na swój balkon, taras, do ogrodu i do domu. Zawsze jesteśmy na czasie. Od połowy listopada nasz sklep zmienia się w olbrzymią świąteczną krainę. Ogrody Kapias to miejsce stworzone sercem z miłości do ludzi. Ogrody są czynne przez cały rok, wstęp jest bezpłatny. Jest to miejsce, które relaksuje, inspiruje i karmi.